Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany po rozmowie lub interakcji, nie rozumiejąc dokładnie dlaczego? Być może to uporczywe uczucie niepewności, ciche zwątpienie w intencje drugiej osoby. Prawda jest taka, że niektórzy ludzie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, mogą nadszarpnąć nasze zaufanie i zachwiać naszą równowagą emocjonalną, powodując dezorientację i wyczerpanie. Ta treść ma pomóc Ci rozpoznać subtelne oznaki manipulacji, powierzchowności i dwulicowości, pozwalając Ci chronić swój spokój i wzmacniać wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. W trakcie lektury nauczysz się rozpoznawać zachowania świadczące o braku zainteresowania, toksyczności lub ciągłej krytyce oraz jak działać asertywnie, nie tracąc empatii. Wyobraź sobie, że potrafisz jasno odczytywać ludzi, unikając frustracji i relacji, które nie mają sensu. Nie chodzi o zamykanie się przed światem, ale o stworzenie przestrzeni tym, którzy naprawdę zasługują na twoje zaufanie. Każde zachowanie, o którym się tu dowiesz, jest zaproszeniem do refleksji, jak zachować spokój ducha i nie dać się zwieść niepewności innych. Obserwacja jako podstawa zaufania. Obserwowanie to coś więcej niż tylko patrzenie, to zauważanie niuansów, gestów, ciszy i słów, które niosą ze sobą ukryte intencje. Kiedy zwracamy uwagę, zaczynamy identyfikować wzorce, które wskazują, czy ktoś postępuje szczerze, czy też istnieje ryzyko dla naszego dobrostanu. Ta troska nie jest przesadną nieufnością ani brakiem serdeczności, to ochrona przed subtelną manipulacją i powierzchownymi relacjami. Zauważając, jak ludzie reagują pod presją lub w chwilach konfliktu, zyskujesz jasność co do tego, kto zasługuje na twoje zaufanie, a kto ma tendencję do tworzenia poczucia niepewności. Drobne znaki, takie jak rozbieżność między słowami a czynami, są cennymi wskazówkami. Dzięki tej praktyce wzmacniasz się wewnętrznie, kultywując pewność siebie opartą na obserwacji i doświadczeniu. To ćwiczenie uwagi, które pozwala ci działać spokojnie, nie wciągając się w konflikty ani cudzą dwulicowość. Co więcej, nauka interpretowania tych znaków pomaga utrzymać równowagę w relacjach. Prostym trikiem jest mentalne obserwowanie powtarzających się sytuacji i reakcji każdej osoby. Dzięki tej solidnej podstawie obserwacji łatwiej jest odróżnić prawdziwą przyjaźń od powierzchownego zainteresowania. Świadoma obserwacja wzmacnia również naszą empatię. Zauważając wzorce zachowań, możesz lepiej zrozumieć motywacje innych, nie dając się pochłonąć ich frustracjom. Zapobiega to powstawaniu niepotrzebnych nieporozumień, które generują toksyczność i konflikty. Na przykład, jeśli współpracownik stale reaguje krytycznie lub dwulicowo, zauważenie tego na czas pozwoli ci chronić własny spokój.
Jednocześnie obserwacja pomaga ci rozpoznać osoby, którym naprawdę zależy, którym trudno jest nawiązać więzi i które oferują autentyczne zaufanie. Tę praktykę można praktykować w prostych, codziennych sytuacjach, obserwując, jak ktoś traktuje kelnera, jak reaguje w kolejce lub w chwilach presji. Każdy szczegół to okazja do nauki i rozwoju emocjonalnego. Stopniowo ta uwaga przekształca się w wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, pozwalając ci działać ze spokojem. To forma cichej samoobrony, której nie trzeba ujawniać. Pielęgnowanie tej świadomości zmniejsza podatność na manipulację i destrukcyjną krytykę, a także pomaga filtrować wartościowe relacje. Konsekwentne praktykowanie obserwacji jest jak trening mięśni. Im więcej ćwiczymy, tym bardziej naturalne staje się zauważanie subtelnych oznak niepewności i powierzchowności u innych. Zacznij od poświęcenia kilku minut dziennie na obserwację interakcji wokół siebie, bez natychmiastowego osądzania, po prostu zauważając wzorce. Z czasem zauważysz, o ile łatwiej będzie ci zaufać nie ślepo, ale z rozwagą. To pozwoli ci uniknąć frustracji i ochroni twoje poczucie własnej wartości. Co więcej, rozpoznając manipulacyjne lub dwulicowe zachowania, możesz wyznaczyć jasne granice bez poczucia winy. Identyfikując zachowania, które nie mają sensu, świadomy i zdrowy staje się wybór, czy zachować dystans, czy zbliżyć się. Ta praktyka to również sposób na pielęgnowanie cierpliwości i spokoju, pojęć bliskich filozofii stoickiej, która uczy nas kontrolować własne umysły, zamiast próbować kontrolować innych. Zatem zaufanie zrodzone z obserwacji jest silne, odporne i mniej podatne na zachwianie przez konflikty lub brak zainteresowania innych. Stałych krytyków. Życie z ludźmi, którzy nieustannie wytykają wady, to ćwiczenie cierpliwości i samoświadomości. Często ci krytycy ujawniają więcej na temat własnych kompleksów niż na temat odbiorcy swoich obserwacji. To tak, jakby każdy negatywny komentarz był sposobem na projekcję frustracji i wzmocnienie powierzchowności ich wewnętrznego świata. Rozpoznanie tego schematu jest kluczowe dla zachowania pewności siebie i poczucia własnej wartości. Kiedy uświadomisz sobie, że ktoś nieustannie szuka wad, nauczysz się filtrować, co zasługuje na uwagę, a co należy odrzucić. Pamiętaj, dzielenie się sekretami lub słabościami z taką osobą to zaproszenie do manipulacji lub obłudy. Zachowanie spokoju w obliczu niesprawiedliwej krytyki wzmacnia odporność psychiczną, pozwalając obserwować bez impulsywnej reakcji. Prosty trik polega na słuchaniu, refleksji i oddzielaniu tego, co wartościowe, od tego, co jedynie toksyczne. W ten sposób chronisz swoją przestrzeń emocjonalną i unikasz popadania w wyczerpujące cykle nieufności. Ciągła krytyka zachęca również do autorefleksji.
Kiedy ktoś uparcie wytyka błędy, często czujesz się niepewnie i kwestionujesz własne wybory. Ale właśnie wtedy możesz pielęgnować pewność siebie, rozróżniając, co naprawdę do ciebie przemawia, a co jest jedynie odbiciem czyjejś negatywności. Zamiast reagować emocjonalnie, spróbuj zaobserwować schemat i wyciągnąć z niego wnioski, nie pozwalając, by cię przytłoczył. Na przykład, jeśli kolega stale krytykuje twoją pracę, skup się na konstruktywnym feedbacku i ignoruj powierzchowne lub złośliwe uwagi. Ta praktyka wzmacnia twoją autonomię emocjonalną i zmniejsza wpływ subtelnej manipulacji, czyniąc cię mniej podatnym na konflikty i frustracje. Co więcej, życie z ciągłymi krytykami to sygnał ostrzegawczy, by ustalić jasne granice. Nie każdy komentarz wymaga dyskusji czy odpowiedzi. Rozpoznając czyjąś tendencję do szerzenia negatywności, uczysz się wybierać, w co inwestować energię i zaufanie. Wyrobienie sobie takiej postawy nie oznacza braku empatii. Wręcz przeciwnie, możesz zrozumieć, że czyjaś niepewność nie powinna definiować twojego stanu emocjonalnego. Zaufanie budowane w ten sposób jest trwałe, ponieważ opiera się na obserwacji, refleksji i ochronie własnego spokoju. Z czasem te doświadczenia uczą odróżniania konstruktywnej krytyki od ataków personalnych, wzmacniając twoją zdolność do działania z opanowaniem nawet w toksycznym lub konfliktowym otoczeniu. Przyjaciele wszystkich. Niektórzy ludzie zdają się mieć talent do zadowalania wszystkich, uśmiechają się do każdego i nieustannie szukają aprobaty. Na pierwszy rzut oka może to wyglądać na urok osobisty lub życzliwość, ale często kryje się za tym powierzchowność. Prawdziwe więzi budują się dzięki uważności, empatii i wzajemnemu zaangażowaniu, a nie automatycznym gestom aprobaty. Kiedy ktoś nieustannie stara się zdobyć oklaski lub akceptację, istnieje ryzyko dwulicowości. Łatwo można zostać zastąpionym, gdy uwaga przesunie się na inny cel. Obserwowanie drobnych oznak braku zainteresowania lub rozbieżności między słowami a czynami pomaga zidentyfikować tę maskowaną niepewność. Chroń się, nie zamykając się. Traktuj te relacje z troską i świadomością, stawiając na pierwszym miejscu tych, którzy naprawdę okazują zaangażowanie. Niepewność wynika z nierównej wymiany. Osoby, które starają się być przyjaciółmi ze wszystkimi, często przedkładają własny wizerunek nad autentyczne relacje. Może to prowadzić do frustracji, ponieważ inwestujesz energię, empatię i zaufanie, ale w zamian otrzymujesz powierzchowność. Prosty przykład. Wyobraź sobie kogoś, kto jest stale obecny w mediach społecznościowych, chwaląc posty innych, ale w życiu rzeczywistym rzadko oferuje wsparcie lub uwagę.
Dostrzeżenie tej różnicy zapobiega wypaleniu emocjonalnemu i chroni twoją pewność siebie. Zwracając się do kogoś takiego, ćwicz obserwację i wyznaczaj granice, jasno określając, kto zasługuje na twoje zaangażowanie. Co więcej, spędzanie czasu ze przyjaciółmi wszystkich uczy cię priorytetów emocjonalnych. Nie każdy kontakt musi generować głęboką więź i to jest naturalne. Rozpoznając wzorce powierzchowności, uczysz się inwestować w relacje, które oferują wzajemność, empatię i prawdziwe zaufanie. Nie oznacza to osądzania ani odrzucania ich od razu, ale działania z rozwagą, zachowując wewnętrzny spokój. Dobrą praktyką jest docenianie drobnych, konsekwentnych gestów i postaw, które świadczą o autentycznej trosce. Z czasem nabierasz wprawy w filtrowaniu, kto zasługuje na obecność i zaufanie, unikając niepotrzebnego poczucia niepewności i wyczerpania. Pielęgnowanie tej świadomości to ważny krok w kierunku wzmocnienia równowagi emocjonalnej i zapewnienia, że twoje relacje są zdrowe i znaczące. Subtelni manipulatorzy. Subtelni manipulatorzy to mistrzowie gier emocjonalnych, często niedostrzegalnych na pierwszy rzut oka. Potrafią zniekształcać sytuację, sprawiając, że kwestionujesz własną percepcję i stopniowo podważasz swoją autonomię. Niepewność pojawia się właśnie wtedy, gdy granice się zacierają, czujesz się odpowiedzialny za ciągłe zadowalanie, wyjaśnianie lub uzasadnianie swoich wyborów. Rozpoznawanie oznak, takich jak wywołane poczucie winy, ukryte motywy lub nagłe zmiany w zachowaniu, jest kluczowe dla samoobrony. Kluczem jest ustalenie jasnych granic, asertywne komunikowanie, co jest akceptowalne, a co nie. Dbając o swoją przestrzeń, łatwiej jest zachować pewność siebie i unikać niepotrzebnych konfliktów. Kolejnym ważnym punktem jest rozpoznanie dwulicowości w działaniach. Subtelni manipulatorzy mogą naprzemiennie okazywać czułość i krytykę, tworząc cykl emocjonalnego zagubienia. Ta zmiana wyzwala poczucie niepewności i wyczerpuje energię, utrudniając zaufanie własnemu osądowi. Skuteczną strategią jest mentalne dokumentowanie tych wzorców i omawianie tylko konkretnych sytuacji, unikając wciągania w prowokacje lub gry psychologiczne. Pielęgnowanie uważności pomaga identyfikować ukryte intencje, zanim przerodzą się w poważniejsze problemy. Wzmacnia to również zdrową empatię, potrafisz zrozumieć zachowanie drugiej osoby, nie pozwalając, by została wykorzystana lub skrzywdzona. Wreszcie, radzenie sobie z subtelnymi manipulatorami wymaga praktyki i cierpliwości. Nie chodzi o unikanie wszelkich interakcji, ale o działanie z rozwagą, ochronę poczucia własnej wartości i zachowanie opanowania. Rozpoznając manipulacje i utrzymując jasne granice, zmniejszasz poczucie niepewności i wzmacniasz swoją wewnętrzną pewność siebie.
Takie podejście pozwala na bardziej autentyczne i mniej wyczerpujące interakcje, zapobiegając wpływowi powierzchowności i braku zainteresowania ze strony innych na twoje decyzje. Przydatnym ćwiczeniem jest codzienna refleksja nad relacjami, które wyczerpują energię, a tymi, które ją odbudowują, pomagając w ten sposób priorytetyzować zdrowe relacje. Z czasem świadomość tych oznak staje się drugą naturą, zwiększając twoją odporność na konflikty i zmniejszając podatność na toksyczne wpływy. Brak empatii. Brak empatii jest wyraźnym sygnałem braku równowagi w relacji. Ludzie, którzy nie potrafią wczuć się w sytuację drugiej osoby, często nie wahają się zadawać bólu, by osiągnąć własne cele. Takie zachowanie rodzi poczucie niepewności, ponieważ nigdy nie wiadomo, czy w trudnych chwilach można liczyć na wsparcie i zrozumienie. Rozpoznanie tego braku wrażliwości jest kluczowym krokiem w ochronie spokoju emocjonalnego. Identyfikując postawy egoistyczne lub bezinteresowne, uczysz się wyznaczać granice i priorytetyzować relacje oparte na wzajemności. Zdrowa empatia opiera się na szczerej wymianie, a zauważenie jej braku pomaga zawęzić krąg osób, którym należy się zaufanie i uwaga. Co więcej, życie z osobami pozbawionymi empatii może prowadzić do głębokiej frustracji. Osoby te mają tendencję do ignorowania uczuć innych, co prowadzi do manipulacji lub obłudy. Niepewność pojawia się, gdy ktoś próbuje zrekompensować brak zainteresowania drugiej osoby, biorąc na siebie obowiązki, które do niego nie należą. Dobrym ćwiczeniem jest ocena, czy twoje działania są odwzajemniane, czy po prostu ignorowane. Jeśli nie ma wzajemności, czas na ponowną ocenę swojego zaangażowania emocjonalnego. Ochrona siebie oznacza uświadomienie sobie, że twoje dobre samopoczucie nie zależy od aprobaty ani zrozumienia tych osób. To wzmacnia pewność siebie i zmniejsza podatność na krytykę i manipulację. Wreszcie, zrozumienie dynamiki braku empatii pomaga w budowaniu bardziej świadomych relacji. Doceniaj tych, którzy okazują szczere zainteresowanie, uważnie słuchają i działają w sposób odzwierciedlający prawdziwą troskę. Drobne oznaki, takie jak dbałość o szczegóły czy wsparcie w trudnych chwilach, wskazują na solidność więzi. Unikanie nierównych relacji nie jest egoizmem, to troska o siebie. Praktykując, rozwijasz umiejętność działania z empatią, nie narażając się na toksyczność innych, chroniąc swoją energię i budując trwałe zaufanie. W ten sposób możesz utrzymać zdrowe relacje, zmniejszyć poczucie niepewności i wzmocnić odporność emocjonalną w obliczu wyzwań. Słuchacze fasady. Fałszywi słuchacze to osoby, które wydają się zwracać uwagę, ale w rzeczywistości są rozproszone, reagują automatycznie lub wykazują subtelne oznaki braku zainteresowania. Takie zachowanie podważa zaufanie do dialogu, ponieważ rodzi niepewność co do autentyczności komunikacji. Frustrujące jest dzielenie się myślami, uczuciami lub pomysłami, tylko po to, by uświadomić sobie, że druga osoba tak naprawdę nie jest obecna.
Identyfikacja tych zachowań jest ważna dla ochrony wewnętrznego spokoju. Często brak zainteresowania może być po prostu powierzchownością lub brakiem empatii, ale i tak może wystarczyć, by wywołać stres emocjonalny. Zauważając wzorce, takie jak ciągłe przerywanie lub niejasne odpowiedzi, uczysz się filtrować osoby, którym naprawdę warto poświęcić swoją energię i uwagę. Co więcej, życie z fałszywymi słuchaczami wzmacnia potrzebę stawiania jasnych granic. Nie każda interakcja musi być głęboka, a rozpoznanie, kiedy ktoś nie okazuje szczerej uwagi, pomaga uniknąć konfliktów i frustracji. Niepewność pojawia się, gdy szukamy potwierdzenia u kogoś, kto nie jest emocjonalnie dostępny. Przydatną praktyką jest obserwowanie reakcji danej osoby w różnych kontekstach. Jeśli uwaga jest wybiórcza lub jedynie powierzchowna, może to oznaczać, że nasza energia może być marnowana. Działając świadomie, zachowujesz zaufanie i zmniejszasz wpływ manipulacji lub obłudy, zachowując spokój nawet w kruchych interakcjach. Wreszcie, radzenie sobie z fałszywymi słuchaczami skłania do refleksji nad priorytetami emocjonalnymi. Pielęgnowanie relacji z osobami, które okazują empatię i autentyczne zainteresowanie, wzmacnia wewnętrzną odporność. Drobne oznaki autentycznej obecności, takie jak aktywne słuchanie czy zapamiętywanie ważnych szczegółów, wskazują na relacje oparte na zaufaniu. Unikanie wyczerpujących dialogów z osobami, którym na tobie nie zależy, nie jest obojętnością, to troska o siebie i ochrona przed toksycznością. Z czasem rozwijasz umiejętność strategicznego inwestowania energii, zachowując pewność siebie i spokój emocjonalny w interakcjach, które mogą generować poczucie niepewności. Ludzie żyjący w tarapatach. Niektórzy ludzie zdają się być podatni na ciągłe konflikty, często będące wynikiem ich własnych wyborów lub powtarzających się wzorców zachowań. Życie z taką osobą może generować poczucie niepewności, ponieważ istnieje ryzyko wciągnięcia w cykl problemów, które ich nie dotyczą. Osoby takie mają tendencję do angażowania się w dramaty, kłótnie i stresujące sytuacje, nie zdając sobie z tego sprawy. Obserwacja częstotliwości i intensywności tych konfliktów pomaga w określeniu jasnych granic i ochronie wewnętrznego spokoju. Kluczowe jest zachowanie dystansu emocjonalnego w razie potrzeby, aby zapobiec splątaniu się problemów innych. Nauka rozróżniania, co jest twoją odpowiedzialnością, a co należy do innych, to fundamentalny krok w kierunku wzmocnienia zaufania. Co więcej, osoby te mogą wykazywać autentyczny brak zainteresowania poszukiwaniem rozwiązań, preferując po kryzysów i po toksyczności wokół siebie. Niepewność pojawia się, gdy nieustannie próbujesz naprawiać lub interweniować, marnując energię, którą mógłbyś poświęcić na własny rozwój. Przydatną strategią jest obiektywna ocena sytuacji, co faktycznie możesz zmienić, a co musisz zaakceptować, nie angażując się emocjonalnie.
W ten sposób chronisz swoją samoocenę i unikasz wypalenia emocjonalnego, zachowując równowagę nawet w skomplikowanych relacjach. Wreszcie, radzenie sobie z osobami doświadczającymi problemów uczy cię priorytetów i granic. Nie każda więź musi być intensywna czy zdecydowana. Niektóre relacje wymagają po prostu ostrożności i obserwacji. Rozpoznając wzorce konfliktów i działając z rozwagą, wzmacniasz swoją odporność i zmniejszasz wpływ dwulicowości lub manipulacji. Taka troska pozwala ci pielęgnować zdrowsze relacje, oparte na prawdziwej empatii i wzajemności, zapobiegając podważaniu twojej wewnętrznej pewności siebie przez zewnętrzne niepewności. Z praktyką łatwiej jest zachować jasność umysłu, działać z pogodą ducha i chronić swoje emocjonalny dobrostan w trudnych sytuacjach. Zamaskowani prowokatorzy. Ukryci prowokatorzy to ci, którzy irytują lub dezorientują niemal niezauważalnie, używając drobnych gestów lub słów, które stopniowo zaburzają równowagę. Mogą wygłaszać subtelne komentarze, wzbudzać wątpliwości lub dawać wskazówki, jednocześnie zachowując pozory niewinności. Takie zachowanie wywołuje niepewność, ponieważ zaczynasz kwestionować swoje postrzeganie i intencje. Rozpoznanie tych wzorców jest niezbędne do zachowania jasności umysłu i pewności siebie. Pomocną sztuczką jest ciągłe obserwowanie, jak rozwijają się te sytuacje i jakie są ich skutki. Jeśli występuje ciągła manipulacja lub obłuda, czas stworzyć dystans emocjonalny i chronić swoją przestrzeń. Co więcej, życie z ukrytymi prowokatorami uczy asertywności. Zauważając drobne prowokacje, możesz zareagować bezpośrednio, bez agresji, wzmacniając swoje granice i demonstrując pewność siebie. Takie podejście zmniejsza toksyczność w związku i pomaga zachować energię. Ważne jest również, aby nie internalizować każdego ataku czy komentarza, zachowując rozeznanie co do tego, co naprawdę zasługuje na uwagę. Zapobiega to przekształcaniu się niepewności innych w brak pewności siebie. Działając świadomie, chronisz siebie i utrzymujesz bardziej zrównoważone relacje, filtrując, kto zasługuje na twoje emocjonalne zaangażowanie. Wreszcie, identyfikacja ukrytych prowokatorów wzmacnia pewność siebie i odporność psychiczną. Nauka strategicznego reagowania na te zachowania pozwala na zdrowsze interakcje, zmniejszając wypalenie zawodowe i unikając niepotrzebnych konfliktów. Taka troska pomaga również rozwijać autentyczną empatię wobec osób okazujących troskę i szacunek, odróżniając je od tych, którzy próbują manipulować lub wprowadzać zamieszanie. Z praktyką nabędziesz umiejętności dbania o swój wewnętrzny spokój i unikania gier psychologicznych. Jasność uzyskana dzięki temu procesowi pomaga zachować spokój i poczucie bezpieczeństwa we wszystkich relacjach, zapobiegając drobnym aktom obłudy, które mogłyby zachwiać twoją pewnością siebie.
Toksyczni ludzie. Toksyczni ludzie to ci, którzy wysysają energię, wzmacniają poczucie niepewności i nieustannie szerzą negatywność. Przebywanie w ich towarzystwie sprzyja emocjonalnemu wyczerpaniu i obłudzie, ponieważ często manipulują lub umniejszają, a ty nie zdajesz sobie z tego sprawy. Rozpoznawanie oznak toksyczności jest kluczowe dla ochrony twojej pewności siebie i utrzymania równowagi w życiu osobistym i zawodowym. Identyfikując wzorce destrukcyjnej krytyki, braku zainteresowania i powierzchownego zachowania, możesz wyznaczyć jasne granice i uniknąć wplątywania się w konflikty, które cię nie dotyczą. Ta świadomość wzmacnia również twoje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, pozwalając ci działać asertywnie, nie tracąc empatii. Co więcej, życie z toksycznymi ludźmi uczy, jak ważne jest filtrowanie relacji i priorytetowe traktowanie zdrowych relacji. Rozpoznając, kto wysysa energię lub rozprzestrzenia negatywność, uczysz się kierować uwagę na tych, którzy naprawdę wnoszą wartość. Przydatnym ćwiczeniem jest ocena swoich uczuć po każdej interakcji. Zmęczenie, irytacja lub niepewność to sygnały, że relacja potrzebuje granic lub dystansu. Ochrona siebie nie oznacza ignorowania lub bezpodstawnego osądzania, ale zachowanie jasności co do tego, co jest korzystne, a co szkodliwe dla twojego samopoczucia. Praktykując, rozwijasz rozeznanie emocjonalne i zapobiegasz wpływowi toksyczności innych ludzi na twój spokój. Ostatecznie, radzenie sobie z toksycznymi ludźmi to zaproszenie do emocjonalnej samoobrony i wzmocnienia pewności siebie. Tworzenie zdrowych barier, ograniczanie kontaktu i inwestowanie w autentyczne relacje zmniejsza wpływ powierzchowności, manipulacji i destrukcyjnej krytyki. Takie podejście chroni twoją energię, pozwala pielęgnować prawdziwą empatię i pomaga zachować jasność umysłu w obliczu konfliktu. Rozpoznając szkodliwe zachowania i działając świadomie, przekształcasz stresujące relacje w doświadczenia edukacyjne, wzmacniając odporność i poczucie bezpieczeństwa. W ten sposób możesz zbudować jasną, zrównoważoną i pełną obłudy atmosferę, sprzyjającą emocjonalnemu spokojowi i trwałemu zaufaniu. W tym materiale zidentyfikowałeś zachowania, które podważają pewność siebie i wyzwalają poczucie niepewności, nieustanną krytykę, subtelnych manipulatorów, powierzchowność lub toksyczność. Następnym krokiem jest wprowadzenie w życie zdobytej wiedzy. Zauważ wzorce, ustal jasne granice i inwestuj energię w autentyczne relacje. Zadaj sobie pytanie, czy pozwalam komuś wysysać ze mnie energię lub podważać moją pewność siebie? Czy moje relacje wzmacniają moje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, czy też generują niepotrzebny stres? Refleksja nad tymi pytaniami pomoże Ci działać świadomie i chronić swój spokój. Co więcej, rozwijanie zdrowej empatii, pewności siebie i odporności emocjonalnej jest kluczowe.
Praktykuj uważną obserwację, naucz się odróżniać konstruktywną krytykę od ataków personalnych i nie miej poczucia winy z powodu stawiania granic. W ten sposób przekształcisz stresujące doświadczenia w doświadczenia edukacyjne i wzmocnisz swoją zdolność do utrzymywania zrównoważonych relacji, unikając powierzchowności i dwulicowości. Drobne codzienne nawyki, takie jak refleksja nad interakcjami i priorytetowe traktowanie osób, które okazują autentyczną troskę, mogą znacząco zmienić Twoje relacje ze światem. Na koniec pamiętaj, dbanie o swoją pewność siebie to akt troski o siebie. Zacznij stosować te praktyki już dziś, wzmacniając swoje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa i pielęgnując więzi, które naprawdę dodają wartości. Zastanów się, działaj i obserwuj, jak Twoje życie może stać się lżejsze i bardziej zrównoważone. A jeśli chcesz nadal otrzymywać cenne wskazówki dotyczące zdrowszych relacji i trwałej pewności siebie, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych treści. Transformacja zaczyna się od małych kroków, a każda świadoma decyzja wzmacnia Twój wewnętrzny spokój.